Witam, pozdrawiam serdecznie z moją świętą tyczką leśnego włóczykija. To deszczu zacina, ale nie aż tak bardzo. Chciałbym podziękować ślicznie za oglądalność. W ogóle tym, którzy mają siłę mnie oglądać. Jak już wspominałem, nic tak nie cieszy jak widok lasu. Tu jest pięknie, fantastycznie. Kurtka C cztery C C francuska. Bardzo polecam, bardzo pojemne kieszenie tutaj, tu zapinane, z tyłu by spokojnie zmieściła się saperka. O, z żartem mówiąc noworodek, więc tylna kieszeń jest bardzo, bardzo pojemna. Moja tyczka. I chciałbym podziękować ślicznie za oglądalność i pozdrawiam, Filip Piotrowski. Dziękuję.